Cześć! Mniej więcej tydzień temu wraz ze stacją Kino TV zaprosiłem Was na moim Facebooku do zabawy, żebyście wpisywali w komentarzach filmy, które były dla Was bardzo ważne, bardzo istotne, które w jakiś sposób wpłynęły na Wasze życie. Inspiracją do tej zabawy była dla mnie nowa ramówka Kino TV, której hasło przewodnie to filmy Twojego życia. Jeśli chcielibyście się troszkę więcej o niej dowiedzieć, to wpadajcie na stronę Kino TV, link do niej w opisie do tego materiału. Zresztą kilka z tych filmów sobie dzisiaj omówimy, ale też zebrałem wasze historie i stwierdziłem, że stworzę z nich takie zestawienie filmów, które mogą wpłynąć na nasze życie. Zacznijmy od trzech propozycji, które zebrały zdecydowanie najwięcej waszych komentarzy. Zapraszam.
I bet you $5,000 I'd remember the movies I saw. I'm telling you.
12 gniewnych ludzi. Tylko 12? Wystarczy. Byłam mała, jak oglądałam i na długo pozostał moim ulubionym filmem. Nauczył, aby z góry nie osądzać. Genialne dzieło, cały film szczęka na ziemi, mimo że akcja toczy się praktycznie w jednym pomieszczeniu. 12 gniewnych ludzi, za scenariusz, za aktorów, za przesłanie, za czerń i biel. Mogę oglądać w kółko. Mam podobnie, zmuszam znajomych do oglądania, jeszcze żaden nie żałował. Ta ostatnia wymiana zdań dobrze obrazuje 12 gniewnych ludzi. No bo sami zobaczcie, 12 osób zamkniętych w jednym pomieszczeniu przez 2 godziny ze sobą rozmawia. Nie brzmi jak coś interesującego, prawda? Nie dziwię się, że wiele osób trzeba przekonywać do obejrzenia tego filmu i nie dziwię się, że jak już ktoś obejrzy, to wychodzi z, jak to napisał Rafał, szczęką na ziemi. Film rewelacyjny, z błyskotliwymi dialogami, świetnie prowadzoną kamerą. Tak, da się świetnie prowadzić kamerę w jednym pomieszczeniu, przemyślaną inscenizacją aktorów i autentycznie trzymający w napięciu do samego końca.
By the power vested in me by the state of Maine, I hereby order you to serve two life sentences back to back.
Skazani na Shawshank. Oglądałem ten film tylko raz, natomiast nigdy nie widziałem lepszego filmu. Te piękne zdjęcia, kadry, przemyślane dialogi, jest to istna perełka, jeśli chodzi o świat kina i filmów. Każdy dobry film pozwala nam spojrzeć inaczej na świat, a przez to nas trochę zmienia. Pouczające, inspirujące, wartościowe, powalające, motywujące są to filmy, po których obejrzeniu naprawdę żałujesz, że to już koniec. Film, który uświadomił mi i uzmysłowił, czym jest wolność. Skazani na Shawshank to film o właśnie wolności, ale też o wielkiej przyjaźni, o tym, że warto próbować i walczyć, o tym, żeby nigdy się nie poddawać. To również film świetnie nakręcony, który sprytnie prowadzi historię, bawiąc się z widzem i prezentując fałszywe tropy. To film o bardzo precyzyjnie skonstruowanym scenariuszu, który na długo zapamiętamy.
I want to buy you a new car.
Why would I want a new car?
Wszystko za życie daje mocnego kopa w szukaniu swojej drogi, pokazuje, że mimo przeciwności losu można być szczęśliwym człowiekiem nie mając nic. Przedstawia również niekoniecznie szczęśliwe zakończenie życia w samotności. Wiele fajnych przemyśleń, godnych dłuższej uwagi, ciekawe spojrzenie na samotność i życie według swoich zasad. Prawdziwa historia młodego człowieka, który dorastając w konfliktowej rodzinie zaczyna nienawidzić społeczeństwa i po zakończeniu szkoły postanawia uciec od niego na Alaskę. Zdecydowanie zmienił moje postrzeganie świata i są dla mnie bardzo ważne. Trudno nawet opisać ten film słowami, bo każdy widz wyciągnie z niego zupełnie różne wartości.
W zasadzie wasze historie wyczerpują temat. Wszystko za życie to film, który pokazuje wielką tęsknotę za niczym nieskrępowaną wolnością, brakiem granic, przyrodą. Udowadnia, że można żyć wedle własnych zasad, ale też stawia pytania, jakim kosztem, ile możemy poświęcić, aby osiągnąć własne szczęście oraz ile powinniśmy poświęcić. Piękna i poruszająca historia.
There once was a town that believed in tranquility at any cost.
Wyjątkowa czekolada. Piękny film o tym, że warto być sobą, o tym, że bycie innym wcale nie jest złe. Czekolada to film, który możecie obejrzeć w nowej ramówce Kino TV. Na pierwszy rzut oka to historia opowiadająca o zmianach w mocno konserwatywnym i religijnym miasteczku. Gdy przybywa do niego kobieta, która otwiera sklep ze słodyczami, otwiera również oczy mieszkańców na nowe doznania i na troszkę inny styl życia. Jest to też historia o tym, że warto próbować nowych rzeczy, że nie powinniśmy zamykać się we własnym świecie i że zmiany niekoniecznie oznaczają coś złego. Blade Runner, film o poszukiwaniu sensu istnienia i człowieczeństwie, który mnie oczarował na całe życie, a muzyka nie dawała o sobie zapomnieć, nie wspominając o późniejszym wyborze zawodu, inżynieria genetyczna. Film, który zdefiniował kino science fiction na nowo, z początku niedoceniony, aby później stać się prawdziwą ikoną. Co ciekawe, do dziś wygląda zjawiskowo i jako jeden z nielicznych filmów z tego okresu moim zdaniem w ogóle się nie postarzał. Świetny obraz, świetne dialogi, świetny klimat i gra aktorska. Mój pierwszy film zakazany przez mamę, który obejrzałam w 5. klasie i myślę, że ukształtował moje gusta. Oglądałam go po cichu, by się nikt nie zbudził, a scena miażdżenia czaszki śniła mi się potem, ale miłość do science fiction została. Ponowne seanse tylko odkrywały kolejne warstwy przekazu. <laughs> Chyba każdy miał jakieś filmy, których w dzieciństwie zabraniali rodzice. Ja pamiętam, że mi mama zasłaniała oczy na niektórych scenach w Obcym. Ale wróćmy do Blade Runnera. Film przełomowy, prześlicznie nakręcony, który w pewnym sensie, jak to napisał Paweł, zdefiniował kino science fiction. Obecnie przeszedł już do klasyki, a od strony pracy autora zdjęć to prawdziwy majstersztyk. O ciekawej rzeczy wspomniała Katarzyna, że film zainspirował ją do wyboru zawodu. Co najmniej kilka razy pisaliście o czymś takim w komentarzach, że jakaś produkcja zainspirowała was do wybrania ścieżki zawodowej. To się nazywa wpływ kina na życie, prawda?
My name is Jerry Maguire. I'm a sports agent.
Jerry Maguire, film, który zobaczycie w ramówce Kino TV, mówi wprost. Najszybsza droga do sukcesu wcale nie jest najlepsza. Trzeba żyć zgodnie z własnym sumieniem i własnymi wartościami. Tytułowy Jerry Maguire jest agentem sportowym, dobrze zarabiającym, z wieloma zawodowymi sukcesami. W pewnym momencie zauważa jednak, jak bardzo jego praca jest oderwana od rzeczywistości, jak wykorzystuje ludzi, nie zwraca uwagi na ich dobro, szczęście i zdrowie. Postanawia zupełnie zmienić swoje podejście, a co za tym idzie, traci świetną pracę i ląduje na przysłowiowym dnie. Koniec końców okazuje się, że zmiana i tak zwane nowe życie pozwoliły mu znaleźć szczęście, odkryć radość oraz prawdziwą miłość.
Alfredo!
Cześć! Puoi partire.
Cinema Paradiso. Nie wiem, czy trzeba tutaj coś w ogóle wyjaśniać. Dostajemy historię o chłopcu, który pokochał kino. Tak jak i my uwielbia świat na dużym ekranie, który staje się częścią jego życia, staje się częścią jego. Fabuła ukazuje, że pomimo życia w biednym miasteczku możemy odkryć coś wspaniałego, coś, co powoduje rumieńce na twarzy i szybsze bicie serca. Film mówi o miłości, przyjaźni czy stracie. Wszystko zaserwowane jest nam w przepięknym opakowaniu. Cinema Paradiso to hołd dla kina, który do dnia dzisiejszego elektryzuje miliony ludzi na całym świecie i jest nieodzowną częścią kultury. Zupełnie gdzieś dalej jest Cinema Paradiso, pomnik cudu, jakim jest kino. W tych komentarzach bardzo dobrze podsumowaliście to, czym jest Cinema Paradiso. Prawdziwy hołd złożony kinematografii, przedstawiający czystą miłość do sztuki filmowej, magii kina. Film, któremu udało się uchwycić rewelacyjną atmosferę, który jest piękny w swej formie i poruszający. Każdy fan kina powinien znać tę wspaniałą opowieść. Wielki Błękit za poczucie magii kina, za poczucie idealnego połączenia obrazu i dźwięku, za to, że ten film pokazał tak cudownie miłość do wolności, oceanu, spokoju. Cudo. Mój numer jeden, pomimo istnienia wielu innych ważnych. Dla mnie najważniejszy jest Wielki Błękit. Od niego rozpoczęła się moja filmowa pasja, gdzie zacząłem zwracać uwagę nie tylko na scenariusz i grę aktorską, ale także na montaż, ujęcia, muzykę, sztuczki operatorskie i reżyserskie. Wiele osób ma na swoim koncie taki film, który otwiera oczy na sposób powstawania kina, na to, jak coś zostało zrealizowane, na montaż, na grę aktorów, przedstawianie historii. Wielki Błękit to film dość charakterystycznie zrealizowany, z mocnymi kolorami, klimatyczną ścieżką dźwiękową, pozwalający wybrzmieć obrazom morza. To z jednej strony opowieść o rywalizacji między dwoma przyjaciółmi, ale to również piękna historia wielkiej miłości do nurkowania, opowieść o ucieczce od świata rzeczywistego.
You've just tuned in. We're talking to Sleepless in Seattle.
You called the radio station?
Bezsenność w Seattle to kolejna klasyka kina, którą obejrzycie na Kino TV. Piękna historia, która pokazuje, że można pokonać w życiu nawet największe przeciwności losu, wstać na nogi po największej stracie i odzyskać wiarę we własne siły. Sam Baldwin, grany przez Toma Hanksa, traci żonę i zostaje sam z 7-letnim synem. W związku z tragicznymi wydarzeniami traci wolę życia i jakąkolwiek pozytywną energię. Jego syn robi wszystko, aby odzyskać ojca. Momentem przełomowym jest audycja radiowa, w czasie której główny bohater rozmawia z psychologiem. Rozmowę tę słyszy Annie Reed. Kobieta poruszona historią Baldwina postanawia się z nim skontaktować. W ten sposób rozpoczyna się opowieść o miłości oraz odzyskaniu wiary we własne siły. Kill Bill, moje pierwsze zetknięcie z Quentinem Tarantino. Dopiero ten film trzasnął mnie po głowie obuchem. Zaczęło się od prostego pytania, dlaczego nie przeszkadza mi tu krew? A potem rozwalałam ten film na czynniki pierwsze, bo to może muzyka, może zdjęcia, może popkulturowe odniesienia, a może wszystko w miksie. Od Kill Billa zaczęła się moja fascynacja filmem jako takim. Trwa do dziś.
Django. W dzieciństwie kilka razy byłem w kinie, a potem wiele lat niestety nie. I tak pewnego razu podczas wyjazdu do Warszawy, mając 15 lat, udałem się z mamą do kina. Mama chciała koniecznie obejrzeć coś, co lubi, a że lubi westerny, to pewnie się Django spodoba. I wtedy nastąpiła magia, jakiej nigdy nie poczułem. Film tak mną poruszył aspektami wykonania, aktorstwem, muzyką, wszystkim, że od tamtej pory stałem się fanem kina. Z niedzielnego widza do konesera. Dziękuję więc Quentinowi Tarantino za tak ważny zwrot w moim życiu kulturalnym. To w ogóle ciekawa sprawa, bo wyjątkowo często filmy Tarantino są właśnie tymi produkcjami, które powodują, że ktoś z, nazwijmy to, zwykłego widza zamienia się w prawdziwego pasjonata kina. Wydaje mi się, że powodem jest charakterystyczny styl tego reżysera, który w swoich filmach oddaje niejako hołd całej historii kinematografii. Miesza gatunki, perfekcyjnie posługuje się językiem filmowym, a co więcej, w jego dziełach widać ogromną miłość Tarantino do sztuki filmowej. Nie dziwi, że to uczucie potrafi udzielić się również nam, widzom. Swoją drogą w lipcu na Kino TV będziecie mogli zobaczyć pierwszą i drugą część Kill Billa, więc jeśli jeszcze nie widzieliście, to marsz do nadrabiania zaległości.
Genetics, what can it mean? The ability to perfect the physical and mental characteristics of every unborn child.
Sławomir Idziak. Tak, to nasz autor zdjęć nakręcił film Gattacka, który również obejrzycie na Kino TV. Bardzo ciekawa historia przyszłości, w której liczą się przede wszystkim nasze geny. Na bardzo wczesnym etapie zapłodnienia możemy wybrać najbardziej doskonałą wersję człowieka, tak aby ludzkość była perfekcyjna. Gattacka koncentruje się na mężczyźnie, który jest urodzony, no, zwyczajnie, wraz ze wszystkimi swoimi wadami i problemami. Wykorzystując spryt i techniki, które oszukują systemy ochronne, podszywa się pod genetycznie doskonałego osobnika, chcąc spełnić swoje marzenie – lot w kosmos. Film pokazuje, że przede wszystkim warto być sobą, że liczy się nasz umysł, nasze serce, nasze prawdziwe uczucia, a nie sztucznie wywołana doskonałość płynąca z genów. Powoli zbliżamy się do końca, jednak jako że w komentarzach pojawiło się aż ponad 200 waszych odpowiedzi, postanowiłem przytoczyć jeszcze kilka z nich.
This is the end.
Czas apokalipsy, oniryczna podróż na granicę życia i śmierci, szaleństwa i równowagi, posłuszeństwa i kompletnej anarchii. Film zmusił mnie do zadania sobie wielu pytań dotyczących kształtu współczesnego społeczeństwa i miejsca człowieka w tymże. Gdzie powinno kończyć się posłuszeństwo wobec ludzi ponad nami? Gdzie znajduje się granica, która rozmywa sfery prawa i naturalnego porządku? Do czego zdolny jest człowiek, jeśli doprowadzimy go do absolutnego ekstremum? Film ten jest prawdziwą ucztą intelektualną, pełną niedopowiedzeń i dwuznaczności. Zapach kobiety. Po tym filmie 2 dni zbierałem szczękę z podłogi. Al Pacino, który zagrał fenomenalnie, scena, w której tańczył tango oraz ostatnia, podczas której zawsze mam ciary, to coś pięknego. Źródło. Najpiękniejszy film o miłości, jaki widziałem w życiu. Niesamowita i ponadczasowa opowieść o przywiązaniu, stracie i walce o uczucie, świetnie zrealizowana i pełna wysmakowanych detali. Aronofsky moim zdaniem nie zrealizował nic lepszego w swojej karierze. American Beauty. Film tak dla mnie melancholijny, że każdorazowo powoduje u mnie naprawdę głęboką zadumę. Co więcej, ile razy bym go nie oglądał, zawsze dostrzegam w nim coś innego. To jest ten film dla mnie, którego odbiór zmienia się wraz z upływem lat. Wiem też, że ten odbiór będzie ewoluował jeszcze bardzo, bardzo długo, być może do końca życia.
Braveheart. Można się śmiać, ale po obejrzeniu tego filmu w połowie lat 90. chciałem zwiedzić Szkocję i mocno polubiłem historię. Obejrzałem ten film milion razy, ma świetny klimat. Od 14 lat mieszkam w Szkocji. Po wielu turbulencjach robię studia, historia oczywiście. Jak dobrze pójdzie, to za 2 lata będę nauczycielem historii w Szkocji. Living the dream. Myślę, że ten ostatni komentarz świetnie obrazuje magię i siłę kina, to jak filmy mogą wpłynąć na nasze życie, jak je zmienić i często uczynić lepszym. Jeszcze raz zapraszam Was serdecznie do przyjrzenia się nowej ramówce stacji Kino TV. Poza filmami, które tutaj omówiliśmy, czyli Jerry Maguire, Czekolada, Gattacka, Bezsenność w Seattle, obejrzycie tam m.in. Robin Hooda, Gotikę, Ostatniego Mohikanina i masę innych produkcji. Link do całej ramówki znajdziecie w opisie do tego materiału. Dziękuję Wam pięknie za wszystkie Wasze historie, były mega ciekawe i w ogóle tak sobie myślę, patrząc na Wasz odzew, że znaleźliśmy nowy typ materiału na gałęzi. Taka zabawa, myślę, że jest bardzo fajna i planuję, że jednak jeszcze się pojawi taki rodzaj materiału na gałęzi. Wszystko przed nami. Dziękuję Wam pięknie za uwagę, życzę Wam miłego tygodnia. Do zobaczenia, cześć!